Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, M M A bądź na bieżąco, a razem ze mną Don Kasjo, posiadacz najfajniejszego chyba pasa w fejmie, co?
No najfajniejszego i najważniejszego w tej federacji. Pasa króla.
Kasjo, słuchaj, zacznijmy może od tego, co się wydarzyło ostatnio pomiędzy tobą a Marcinem Najmanem, od tych oskarżeń. Eee, były to prawdziwe oskarżenia, czy jednak do końca tego nie byłeś pewien?
Jakie oskarżenia padły?
Eee, no, że Marcin Najman miał bliższe stosunki z Godlewską.
No, że yy, podejrzewam romans, jak się aderowali. Ja powiedziałem przecież również, że za rękę go nie złapałem. A co robili? Widać, możliwe, że trafiłem w punkt, bo skoro go to tak boli, nie umie w żadnym wywiadzie konkretnie się na ten temat wypowiedzieć, odpowiedzieć. Wiesz, no po mnie jak mnie ktoś wyzywa od różnych od tych, to po mnie spływa to, nie? Także mówiąc, przecież po co ja mam udowadniać komuś, jak to nie jest prawda, nie?
Znaczy, no wiesz,
Ja wiem swoje, ja żyję dla siebie, a nie dla opinii innych ludzi. Ja mam wąskie grono i oni wiedzą, jak ja jestem i tylko oni mogą powiedzieć tak naprawdę prawdę, a ja nie potrzebuję innym udowadniać. Wiesz, że, że tego nie było, tego nie było. Jak ja wiem, tak jak on powiedział, że był z żoną, to skoro był, to po co, co go ta, tak zabolało?
ale wsadziłeś kij w mrowisko, co? Głośno jest, mega głośno.
No to jak jest głośno, możliwe, że trafiłem w punkt, no nie wiem, no. Mnie jak coś nie rusza, ja tego nie, nie wiem, po prostu zlewa to po mnie.
Słuchaj, Marcin Najman, widziałem, że najczęściej używa na ciebie określeń szczoch, menel i rynsztok.
No.
Robią to na tobie te słowa jakieś wrażenie?
No nie właśnie, no bo nie uważam się za takiego i to w sumie na konferencjach chyba tylko te trzy słowa powtarzał i to wszystko, nie? No niby taki w trash talku bardzo dobry, że o, tu będzie konfrontacja, a on powtarzał tylko te trzy słowa i że a, nie chce ze mną gadać. No, no wiesz, no słabo, no chyba się starzeje. <laughs>
Kasjo, słuchaj, jak to jest? Kiedy przychodziłeś do Fame M M A, miałeś dużą, e, taką można powiedzieć, lożę osób, którzy ciebie nie lubili. A teraz powiem ci szczerze, jesteś na face to face, gdzie jest twój face i twój face, robisz rekord, nie?
No.
E, najwięcej ludzi wywiady w sumie też ogląda z tobą, masz największe wyświetlenia. Od czego to zależy, myślisz? Że co, że ludzie lubią po prostu to, jaki ty jesteś, czy jak to jest?
Wydaje mi się, no tak, wie, wiele ludzi mówi, że jaki by nie był, ale przynajmniej jest szczery i to widać po prostu, że ja nie udaję po prostu nikogo. Ja też nie po- potrzebuję, żeby ktoś mnie lubił. Jak komuś się wydaje, że nie wiem, ja gram, czy udaję, czy coś, to, to jego sprawa. No ja naprawdę nie jestem tu po to, żeby mnie wszyscy lubili, nie? Ja jestem tu w Fame M M A, ja znam swój cel i wiem, po co tu jestem.
I tyle, robię robotę, jak, wi-, jak widać, e, wyniki są za mną, więc dobrze się odnalazłem w tej pracy i dla mnie to jest, wiesz, no show biznes.
Słuchaj, no jesteś tutaj, no nie oszukujmy się, żeby dać komuś po mordzie, tak? A nie szukać przyjaciół, yy, ale dużo osób też chce obić, za przeproszeniem, mordę tobie. Bardzo dużo. Amadeusz Ferrari dzisiaj w wywiadzie ze mną powiedział, że jako chyba jedyny, jako pierwszy ciebie rozgryzł, że twoim tak jakby zawsze celem jest e, zniszczenie psychicznie kogoś i tobie się to udaje, ale mówi, że jego nie zniszczysz psychicznie, bo chce pas, e, chce z tobą walki na, sta- na Stadionie Narodowym.
<laughs> Ale on naprawdę, o, mu, ja tu byłem na wyw-,
Zawsze w naszym wywiadzie gasną lampy.
no, bo gwiazda sama świeci.
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz.
Po prostu. E, byłem w, tu chwilę na wywiadzie z Rudym, z Fame News. No to coś tam mówił, ale jak ktoś mówi, że mnie rozgryzł, to w ogóle jest debilem, ale nie chcę mi się tego tłumaczyć, bo w którymś wywiadzie mówiłem, też nie lubię, jak te wywiady wszystkie te same pytania, to co jest bez sensu.
Takie, no jasne, jasne.
Eee, no jeżeli i on tam coś właśnie mówił, że to będzie najbardziej kasowa walka, no on chyba pomieszało mu się, przecież on z Polakiem, yy, z Polakiem, gdzie by mieli taką niby kosę o tą bułkę, kurwa, to nawet nie pobili mojego pierwszego wyniku, czterdzieści trzy tysiące. Teraz chłopacy z głównej walki również nie pobili mojego pierwszego czterdzieści trzy tysiące, a teraz ja dopiero Don Kasjo Król musiał wejść i jego menadżer Kasjusz Życiński na face to face i pobili, pobili swo-, swój rekord, no.
A teraz było ile? siedemdziesiąt siedem? osiem? No i Gracjan.
Więc wiesz, no naprawdę, ja przecież tam nawet powiedziałem, że mi, jeżeli chodzi o pieniądze, bo widać, że mu chodzi, bo cały czas o nich mówi, że to będzie najbardziej kasowa czy coś, no to nie, to wydaje mi się, że ja mogę z nim zawalczyć w jakiej chcę zresztą formule z, z, z tym zjebem mogę, jeżeli bardzo chcę. Ogólnie bardzo mi zależy, dlatego też ten pas króla stworzyłem, żeby promować boks, bo to jest moja kochana dyscyplina. Chciałbym to szerzyć, skoro mam do tego platformę. Doszedłem do tej pozycji, w której jestem. Eee, I po prostu to jest dobra platforma, żeby ten boks nie poszedł gdzieś w odstawkę, nie? No i jak inni chcą M M A, lubią, chcą promować, to niech to promują. Ja chcę boks, ale tam mu powiedziałem, tam zrzucił, czy to, to, to. I tak wiem, że do tej walki raczej federacja nie chce go aż tak, y, upokorzyć, żebym go tak upokorzył, więc prawdopodobnie nie dojdzie do tej walki. Eee, no i ja jestem, wiesz, świadomy tego, więc nie chcę mi się nawet krzyczeć. Ja po prostu nie chcę mieć z nim kontaktu, z tym człowiekiem, Amadeuszem Ferrari. Dla mnie jest po prostu osobą bez wartości jakiś i w moim towarzystwie no nie ma miejsca. I niech on sobie idzie, ale tak odpowiedziałem mu, że jeżeli już będzie ch-, będą chcieli, to w każdej dyscyplinie go po prostu poskładam, bo dla mnie to naprawdę to jest tak o. Ale tak to będę się skupiał na boksie, dlatego też, e, pas króla jest po to.
I coś jeszcze miałem na myśli, ale wypadło mi, że no tak jak on właśnie myśli, że do tej walki dojdzie, no to nie, mi się wydaje, że... A, o, o, o tym chciałem powiedzieć, tak jak ludzie krzyczą, że wiesz, że z tym mam walczyć, z tym mam walczyć, a wiesz, federacja wybierze tą osobę dla mnie, wiadomo, bo patrzą sobie, która będzie najlepiej, nie wiem, się sprzedawała dla ludzi, wzburzy najwięcej emocji i potem każdy ma jakiś tam fanów, to ci będą mówić, a, bo on się go boi.
No bo o to chodzi.
No nie, jak ja mam taką kolejkę, to musicie wiedzieć, że tak jak o, ostatnio Bamber też do mnie podchodzi, czy zawalczymy. Ja powiedziałem, że na ostatniej, gdzie miałem z Lupą walczyć, to najbardziej mi zależało z Bambrem, ale on jest nudny. Federacja powiedziała, że on jest nudny i nie chcą jego walk, tym bardziej ze mną, no bo to, wiesz, mogą mi dać kogoś lepszego i ta walka naprawdę po prostu wzbudzi emocje, a on jest e, nudny i tyle. No i wiesz, i potem dostaję od ludzi, że a, bo się go boisz, albo on sam, że o, boisz się, w końcu się nie bój. No to, no to takie głupie, tak? Ludzie nie zdobędą walki ze mną. Niech dojdą do sami, a nie na moim nazwisku, bo wszyscy na moim nazwisku próbują się wybić. To niech dojdą do tej pozycji sami, gdzie ja jestem, bo ja walczyłem, toczyłem walki w M M A, doszedłem do pozycji, w której jestem, teraz walczę w boksie, do mały, w małych rękawicach, a potem o pas króla w boksie klasycznym chcę dokładnie.
Dobra, Kasjo, słuchaj, ale trzeba przyznać, że Amadeusz miał w, pewnym, e, w pewnej takiej kwestii rację. Ty niszczysz e, psychicznie swoich rywali. W każdym pojedynku wjeżdżasz każdemu na psychę, a ty jesteś takim gościem, że tobie chyba jest ciężko wjechać na psychę. Co po tobie to spływa jak po kaczce. Druga sprawa, no czujesz się dobrze w tym słowie.
No dobrze się czuję w słowie i po prostu mi się wydaje, że moje, moim plusem i tak jakby moją przewagą jest to, że ja sobie naprawdę nie przygotowuję, że dobra, yy, idę stół wypierdolić, idę stół wypierdolić, dobra, niech szybko coś powie, ale Wiewiór nie zdążył do niego nic jeszcze powiedzieć takiego, co by, wiesz, było, żeby...
Myślisz, że to było ustawione?
No on sobie to, no, no ale to sobie obejrzyj to, no ja naprawdę, ja tam się śmiałem, przecież Wiewiór nawet nie zdążył mu tam nic konkretnego odpowiedzieć, on wyjebał stół, nie, no.
Na jego koszt to mógł, nie?
Nie, chciał, chciał sobie ten poprawić rekord chyba z trzy jeden na trzy dwa. No i tyle, no. No moją przewagą jest to, że ja naprawdę idę na spontanie, czasem mi mówią znajomi, ej weź powiedz to, weź może kilogram mandarynek, weź kilogram pomarańczy, weź go w kurw, może daj mu pomarańcza, a może to, weź powiedz do tego to. A ja mówię, ty, no kurwa, ja bym miał to zapamiętywać, przecież ja mam tak skonstruowaną głowę, że ja, wiesz, dostanę i od razu mam ripostę, po prostu lecę na spontanie i to jest najlepsze. Jak się pomylę, to okej, przyznam się, albo będą się śmiali, albo nie, ale idę na spontan, a nie tam będę układał i to wychodzi przeważnie gorzej.
Słuchaj, to ty masz fajne zadatki na freestyle'owca, co? Dawaj tam na scenę, a może z Filipkiem jakieś tam punche.
Nie, chyba mi się wydaje, że aż tak nie. Coś tam próbuję, ale to nie aż tak Żeby na freestyle, nie wiem, ale tam podpytywałem e, ryby chyba kiedyś, jak to się uczyli czy coś. Mówi, że po prostu próbujesz cały czas, jak jedziesz sobie autem. Tam miałem kiedyś chwilę, coś tam, jak jechałem sobie autem, to rzucałem sobie <laughs> tak sam do siebie, ale nie wiem, no na pewno to jest ciężki kawałek chleba, więc nie.
Słuchaj, jeszcze chciałem poruszyć z tobą e, temat twojego powrotu. Wiem, że raczej jesteś e, gościem słownym i powiedziałeś, że już nie wrócisz do federacji, jeśli nie będzie tego zawodnika związanego z U F C, tak? Myślę, że ten Khabib, no, jest trochę poza zasięgiem może też i federacji. No, on zarabia takie pieniądze, to są olbrzymie, to są dziesiątki milionów dolarów, ale wiem, że na pewno tutaj w dystansie federacji jest Norman Parke.
Możliwe.
Myślę, że to wszystko dąży jednak ku niemu i te takie podchody do U F C to są do niego. Myślisz, że Norman zgodzi się na tą walkę i zawalczycie ze sobą finalnie?
On mnie wyzwał. To ja już dawno się zgodziłem na tą walkę, więc mam nadzieję, że federacja poczyni starań albo z nim, albo kogoś innego ściągnie, bo nie wiem, czy on jest tam związany tym kontraktem. Ja już o nim nawet za dużo e, nie mówię, bo on tam, wiesz, na tych Instagramach pierdoli, ale tak naprawdę nie ma żadnych konkretów. Nic nie ma. No to kurwa, jak chce tej walki, to niech, wiesz, podjedzie do włodarzy i kurwa podpisuje kontrakt i się napierdalamy i go zleje jak psa. A jak nie, no to nara, to niech mi ściągną kogoś innego, bo jak nie, no to z pasem króla odejdę i tyle.
Słuchaj, no ale podchodzisz na pewno bardzo ambicjonalnie do tych pojedynków i myślę, że Norman wjechałby trochę też tak na ambicje, żebyś jeszcze bardziej trenował, co? Że chciałbyś taki pełny trzymiesięczny okres przygotowawczy.
No, myślę, że jakakolwiek osoba to będzie z U F C, to po prostu e, przepracuje cały okres przygotowawczy. Mam nadzieję, że się uda z moim stylem życia, który prowadzę i ciężko jest tak czasem na trzy <laughs> miesiące odejść.
No właśnie, jakiś melanż też musiałby chyba wlecieć, co? W tej w twojej fajnej czape-, tej czapeczce turbo.
No tak, bo, bo, bo tak, bo mi już naprawdę, no ja, o tak jak mnie pytałem, czy już się mo- nie mogę doczekać walki, to nie, no ja już mam taki, wiesz, luz, spokój, chill out. E, wiesz, mam tam trochę walk przebytych, wiem jak sobie w głowie układać to wszystko. To jest dla mnie, wiesz, po prostu czysty sparring taki z boomem zwykłym. E,
Ty się pewnie czujesz, co ogólnie w tej federacji i jesteś pewny swoich umiejętności, no bo ja to widzę po tobie. Wiesz, e, jakie masz umiejętności bokserskie.
wiem, jakie mam umiejętności bokserskie i tak, czuję się bardzo pewnie. Nie wiem, no, no przebyłem już trochę, prze, przeżyłem już trochę lat w, w swoim życiu. Sporo doświadczyłem i no mało rzeczy mnie dziwi ogólnie w życiu. Chociaż zawsze jestem zadowolony, jak coś mnie zdziwi, bo ja lubię się rozwijać, lubię wychodzić ze strefy komfortu i jak coś mnie zaciekawi, czy Zaskoczy, to zawsze to jest fajne.
A myślisz, że istnieje jakieś prawdopodobieństwo, że jutro będziesz jakiś, nie wiem, zaskoczony Marcinem Najmanem?
Wydaje mi się, że nie.
Słuchaj, są na was takie kursy, że to przechodzi ludzkie pojęcie, naprawdę. E, kurs na Marcina, że wygra przez decyzję jest dwadzieścia pięć w ogóle, nie? To jest, czyli prawdopodobne praktycznie no już zero.
Kurwa, jakbym się dogadał z nim, nie?
Stary. Naprawdę, grub, tutaj wchodzi w grę gruba forsa.
Nie, nie, nie. Kiedyś, kiedyś mi proponowano na pierwszą walkę.
Nie, śmieję się.
Tam był na Polańskiego duży kurs, ale się nie zgodziłem. I nawet kumple mnie potem pytali, widzisz kurwa, jak tak wyszło, abyś jeszcze tu zarobił i, ty, i tu byś miał wygraną. Ale nie, no hajs fajny zarabiam, fajnie, to jest też, no gdyby nie było tego hajsu, to po co mi się w to bawić, ja mam co robić, e, znam też sposoby na zarobienie pieniędzy, ale nie wszystko, no honor jednak jest ważniejszy, nie, nie sprzedałbym walki po to, żeby się podłożyć.
Kasjo, słuchaj, nie męczę, wracaj, odpoczywaj. E... Dobrej nocy dzisiaj ci życzę, żebyś tam spał. Dobrze i co, widzimy się jutro po pojedynku. Trzymaj się.
Dziękuję bardzo, cześć.
Dzięki.
Hej.